Nazywam się Marek Paulewicz, jestem właścicielem przedsiębiorstwa handlowo-usługowego Mador w Sosnowcu. Firma Mador powstała w 1996 roku jako firma budowlana. Na początku zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie sprawami budowlanymi. Od 2006 roku powstała druga gałąź naszej działalności, czyli hurtownia elektroenergetyczna. Firma jest rodzinna. Od powstania firmy takie były założenia, że będzie to firma, gdzie rodzina, znajomi będą mogli sobie dorobić do jakiegoś tam swojego uposażenia, które często nie wystarczało na wygodne życie. W większości przypadków my opieramy się na inwestorach, którzy już z nami współpracowali. To oni najczęściej chcą, abyśmy startowali w przetargach, żebyśmy się przynajmniej pokazali i zaproponowali coś. Znaczy dobrą renomę pozyskuje się poprzez wieloletnie współpracę, poprzez kontakt. Firma to osoby, w których nie pracują, a nie nazwa, która to jest. Dlatego też dobrze być rzetelnym, bo to procentuje na przyszłości. Nikt nie chce generalnie rozmawiać z firmami, które z założenia już są niewiarygodne, nie mają potencjału sprzętowego, nie mają zabezpieczenia, jeżeli chodzi o sfinansowanie, a często tak jest w tych czasach, że jednak to my kredytujemy większość wykonanych robót. Rozliczenie następuje dopiero po zakończeniu jakiejś inwestycji. Najważniejsze w prowadzeniu biznesu jest dobór odpowiedniej kadry, która będzie potrafiła zaszczepić wśród ludzi chęć do pracy, obowiązkowości, pracowitości. No i myślę, że to jest zdecydowanie największy problem, z którym boryka się rynek w budowlance.